Witamy, tak? Witamy, bo jesteśmy całą rodzinką na łowisku specjalnym Kamień. Tym razem trzysta kilometrów przed, za nami. Zestawy już rzucone. Jesteśmy w trójkę, czyli ja, Madzia i Zosia. Namiot rozbity. Mamy przed sobą dwie doby, dwie pełne doby. Zobaczymy. Strategie jakieś tam obrane. Pierwsza, łowienie pod nogami. Chcemy dorwać jesiotra. I gdzieś na około czterdzieści metry wywiezione, wyrzucone za, za karpiem. Pod brzegiem na śmierdząco, dalej na słodko. Chyba standard ogólnie. Jesteśmy tutaj pierwszy raz, zobaczymy, co ta woda nam pokaże. Jesteśmy na stanowisku numer dwanaście. Rzekomo słyszeliśmy, że to jest jedno z lepszych stanowisk na tym zbiorniku. Zobaczymy. Żyjemy taką nadzieją, że uda się coś fajnego dorwać. No nic, chyba nie zamulam. Zobaczymy się później, mam nadzieję, że przy rybie. Do później.
Otwieramy? Nie? Nie, ty nie chcesz? To nie wchodzi na to.
Ale jak to tatusia.
To zakończy ten i ci ten.
Możesz pomachać, Zosia.
No.
Ja tego wypiję.
Dobrze, jesteśmy po pierwszej nocy, tak Zosia? Mamy pierwszą rybę. Niby wanna z rybami, ale jednak już pierwsze jakieś tam niepowodzenia mamy. Mieliśmy małe wskazania, jakieś drobne pociągnięcia, szybkie odjazdy i to na tym się kończyło. A i teraz mamy co, Zosia? Mamy pierwszego
Link.
pierwszego linka. Pokażemy. Pierwszego linka.
Małego.
Małego linka.
Denerwuje się troszkę.
Nie taki mały, ładny prosiaczek. Mhm.
Mamy go w siatce.
Zobaczymy. Mamy jeszcze dobę przed sobą, zobaczymy, jak to się skończy.
Może złapiemy wreszcie karp.
Łapiesz go w ręce, czy tak go z siatki wypuszczasz?
W siatce.
No to dawaj go położymy.
Powiedz.
Do widzenia!
Papa. Papa, panie Linku.
Pa.
Jeszcze raz.
Jak ty to?
No to trzymaj.
Jak to?
No to łap go. I papa, panie Linku.
Pa, linku mały. Piękny link.
Karpik to jest, Zosia, mamy. Która? Trzynasta? Czternasta?
Trzynasta.
Trzynasta.
Dobra.
Zmiana przynęt zaowocowała, co? Amator kulki o smaku orzeszka.
Piękny karpik nam się trafił.
Orzesz... Orzeszka tygrysiego. Okrągła trzynastka. Pychowa czy szczęśliwa?
Szczęśliwa.
Szczęśliwa trzynastka. Mamy pięknego. Postaw mu górną płetwę. Tutaj, tu, no, no, widzisz? O, no, ciągnij.
Wow!
Wypuszczamy? Wypuszczamy, Zosiu.
Wow!
Idę do taty. Tata, idę!
No chodź, to jest mokra cała. Ale szczęśliwa, co?
No. Chlapie bardzo.
Mhm.
No i co? Jak dla mnie to już duży karpik.
Dla mnie też.
Buziak na szczęście.
Mniejsza.
Uuu!
Oj. Świetnie.
Wypuszczaj! Do widzenia, karpiku.
Szczęśliwy.
Bardzo.
<laughs>
Odblokowany, bo już myślałem, że zejdziemy o tym, z tym linem tylko. Ale jeszcze jesiotra do kompletu i kamień zaliczony. Fajnie. Do później.
Już Lukelki.
Co tam, orzeszek?
Orzeszek, ale tak naturalny.
A tak tygrysi.
Orzeszek otworzył wodę. Mieliśmy ile dobę z jednym linem.
Kara, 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 kara.
Jest mniejszy chyba od tamtego. Zosia co? Drugi. Drugi, drugi troszkę mniejszy, ale bardziej waleczny. Dał nam popalić, piękna kita, no nie?
Można ją trzymać bez problemu? Macha sobie.
Zobacz, damy jej. I okej, wy co? Wypuszczamy, tak? Tak, tak.
Kolejny prosiaczek, no nie, Zosiu?
Malutki, ma małe łuski.
Malutki. Małe łuski, łuski, tak. Te liny tutaj walą tak jak karpie, no nie? Takie brania.
Tak.
No. Ale co, wypuszczamy go, tak?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie? A co będzie? Proszę bardzo, uważaj, tutaj masz dołek, chodź tutaj.
Musimy go przyzwyczaić do naszego wspólnego basenu.
Nie, linka trzeba wypuścić, tu jest dla żabek. Wypuszczamy rybkę.
Jak tego wypuścić?
Proszę bardzo. Poczekaj, ja pójdę po telefon. No, musisz go wyciągnąć. Dasz radę? No.
Jest za śliski.
<laughs> Śliski jest. Uch. Trochę ci pomogę. Tutaj go, o, skieruj sobie. Trzymaj go, o. No, nie podnoś się z nim.
Piękny linek! Wypuszczamy go?
No tak.
Już?
No.
Proszę, malutki. Piękny linek to był.
Piękny linek to był. Wrócił do domu, co? Papa, maluchu.
Jakby był, to by jeszcze żabę by złapaliśmy.
No. Kolejna rybka. Wieczorny karaś.
Niedziela rano, tak, Zusiu? Niedziela rano. Niedziela rano, trzeci karpik.
Godz- Prawie dziewiąta.
Prawie dziewiąta, tak. Trzeci karpik, najmniejszy. W nocy karaś. W nocy praktycznie tutaj rybki nieaktywne.
O.
To co, wypuszczamy.
Go.
Wypuszczamy go.
Jak?
Nalać trochę do wody. No i działaj. Trzymasz go?
Nie, ja go nie udźwignę.
Idź tu na chwilkę do toalety, co?
No.
Z córką.
Nie! No.
Będzie. O.
Dobra, i masz.
To jest dopiero ryba.
<laughs> Pięknie.
Jezu! Nie no, dzięki.
Dobra.
Ty może się nie rzucaj, bo tu zdjęcia.
No dobra.
Ty, a to jest chyba ten ze skrzelem jednym takim.
A, przyciętym, no.
Ale my już go znamy.
No. No.
Madzia?
Dobra.
No dobra, wypuszczamy go.
No. Ja zabiorę tylko matę.
Może go napowietrzysz, Boczek, jeszcze, co?
No.
No.
Tak.
Ja tu pasę cały ranek.
Wypuszczę.
No właśnie mówię, po co za chwilę pozmywać i od razu człowieku wie.
Tata, ale tata, ja widziałam już tą rybę.
Ile mają? dwadzieścia?
dwadzieścia siedem.
dwadzieścia siedem.
Pójdzie?
No, siłę ma.
Żywo. No, żywo. No, gratulujemy.
Dzięki wielkie!
Super.
Dzięki ci, bo to dzięki tobie! Jezu, no super.
Ale ładne. No dobra, przyszedł czas na małe podsumowanie wyjazdu na łowisko specjalny Kamień. Spędziliśmy tam dwie magiczne doby. Z piątku na sobotę, z soboty na niedzielę. Piękne łowisko, super zagospodarowane, to trzeba przyznać, że naprawdę ta cała otoczka, czyli te, ten miejsca, same miejsca, przygotowanie samych miejsc, plus te y, social, czyli toalety, grille, ławeczki, wszystko na wielki plus.
Myślę, że na pewno, na pewno sto procent tam wrócimy. Nawet z takim małym bobsztakiem jak nasz Zośka spędzić tam tydzień nie jest kłopotem. Yy, spokojnie można iść się rano wykąpać czy wieczorem, odświeżyć się. Zero problemów. Prąd. Mamy chłodne noce, możemy sobie dogrzać. No i kończąc to na rybach, no przepiękne te ryby tam, kurczę, udało nam się dobrać do... Ja dorwałem trzy karpie, dwa liny i karacza. Miałem spinkę dwóch amur, tych jesiotrów, na które bardzo liczyłem, ale to, co zrobiła Magda, to po piątku, w piątek dorwałem jednego lina. Yy, to by było tyle w piątek. Chyba tak, jeden lin. Siedzieliśmy do pierwszej w nocy, nic się nie wydarzyło. W sobotę do południa nic, zupełnie nic, nie mieliśmy żadnych brań. Yy, nie wiem, przepraszam, miałem jesiotra do południa, który mi spadł. I koło trzynastej miałem pierwszego karpia, trzynaście kilo. Pierwszy karp trzynaście kilo. Później koło szesnastej drugi karp koło dziesięć kilo. I tam później w międzyczasie jakiś jeszcze jeden lin wpadł i w nocy jeden karaś. W niedzielę postanowiłem wszystko postawić na, na jesiotry. Obydwie wędki postawiliśmy blisko brzegu, zanęciliśmy. No i pierwsze branie mieliśmy praktycznie po zaraz po zanęceniu jesiotra, którego wziąłem, ale, ale spadł. I koło godziny jedenastej, nie wiem, może jedenasta, jedenasta trzydzieści poszedłem z Zośką do toalety i w tym momencie przydzwonił następny jesiotr, którego wyholowała Magda i bank rozbiła dwadzieścia siedem kilo.
Piękna, zdrowa ryba. Pływają podobno jeszcze większe. Pomagałem jej go dokończyć. Zaczęli go początek holu zaczęła Magda, później kończyli go, znaczy pomogli jej chłopaki, których gorąco pozdrawiam, super ekipa. Mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy. Feder, nie, nie Feder, bo to nie Feder, bo to Karp Team Łomianki. Super grupa chłopaków pozytywnie zakręconych. Oby, oby nasze drogi jeszcze się zbiegły gdzieś nad wodą. Oni jej pomogli, ja doszedłem później z Zośką i dokończyłem hol. Ale no ryba zaliczona dla Magdy, no nie ma co ukrywać, bo to ona, ona ją wcięła, ona ją zaczęła holować, później wiadomo, potwór magiczny gwiazdy nie dał jej możliwości walki za, za silny dla niej i chłopaki jej tam pomogli. No to można powiedzieć, że Magda rozbiła bank imprezy. Pływają tam podobno dwa razy większe, a więc na pewno po nie wrócimy. No i co? Do samego przygotowania ja wziąłem, powiem Wam szczerze, że około, myślałem, że dużo, bo około piętnastu, piętnastu kilo, dwudziestu litrów yy, mieszanki. Miałem pelety, miałem ziarna, miałem trochę kulek, yy, jakieś tam pelety czteromilimetrowe wsypałem, dwumilimetrowe, yy, jakieś miksy moje takie halibutowe, czy tam słodkie, w zależności, bo na karpie nastawiłem się na słodko, a na jesiotra na, no wiadomo, śmierdząco. No i zostałem sprowadzony na ziemię po pierwszej, po pierwszym zanęceniu, że tam nęcimy albo grubo, albo wcale. No naprawdę tam nęcenie wyglądało tak, że chłopaki pomagali mi to wywozić początkowo pod karpia łódką, czyli na start. No ja wiem, że cztery kilo ta łódka zabierała, cztery kilo mieszanki i wtedy następowało dopiero po zanęceniu następowało branie. Trzeba było się po prostu przebić i zaznaczyć rybom, że ty chcesz je złapać, że ty tu jesteś. Dopiero wtedy mieliśmy jakieś branie. Następnym razem na weekend myślę, że gdzieś około trzydziestu do czterdziestu kilo należy sobie wziąć tej mieszanki. A tak jak mówię, droga od nas trzysta kilometrów bez mała, tam dwie, dwieście sześćdziesiąt chyba, jak dobrze pamiętam, czy dwieście siedemdziesiąt. Super, dojazd od nas z Łódzkiego mamy super, bo omijamy całą Warszawę, nie wbijamy się. Myślę, że na pewno tam zagościmy jeszcze raz.
No i co, chyba tyle z wyjazdu. No. Jak najbardziej na plus. Piękne ryby. Piękne ryby. Piękne łowisko. Nic tylko rezerwować, jechać, łowić. Oby częściej. Dzięki, że oglądaliście do końca. Standardowo poproszę o jakąś pozostawienie po sobie śladu, komentarzu, czy łapki w górę, czy w dół, czy Wam się podobało, czy nie, jakiś tam komentarz, co mam zmienić, co czy tak dalej, iść tym tropem. No i co, Was zapraszam na kolejny. Ja zostaję dzisiaj spokojnie się zrelaksować na płoteczkach i może jakiś węgorz. Do zobaczenia.